Back again for the very fourth time. Don't worry if I write checks, I write rhymes. It's a new year. Okay, got to confess, like I ain't smoke no more, but ain't smoking no less.
Wasze ulubione koncerty na Hip Hop Kempie, które widzieliście?
Które widzieliśmy. No taki pierwszy koncert, który mi przychodzi do głowy, to koncert B.O.B. On wtedy jeszcze był przed tą pierwszą swoją płytą Adventures of Bobby Ray i był takim totalnie freshmanem w ogóle, ja go nie znałem, tylko mi tam Ematej powiedział, że warto pójść, ja poszedłem, naprawdę wielkie wrażenie na mnie zrobił, do tej pory jest jakby jednym z moich w ogóle ulubionych raperów. <clears throat> Kozacki koncert Method Mana i Redmana. To są takie dwa, które przychodzą. La Coka Nostra. No to takie głównie te przychodzą mi do głowy, trzy koncerciki. A trochę tych kempów się przewaliło, bo już chyba 7 razy byłem.
Co ja widziałem? Koncert Method Mana i Redmana na pewno, to najbardziej zapadło mi w pamięć. Poza tym w 2012 roku, jak graliśmy hymn, przed nami grał jakiś skład, to był chyba jakiś skład z Niemiec, nie pamiętam, jak on się nazywał, ale no to była rewelacja. Latali z jakimiś gaśnicami, kurwa, rzucali jakimiś różnymi rzeczami w ludzi. Naprawdę to była rewelacja. No i nasz koncert jeszcze pamiętam, a poza tym niewiele pamiętam, ponieważ wiadomo, <laughs> co robi się na kempie. Nie każdy przyjeżdża tam oglądać koncerty wbrew pozorom.
No właśnie, to miało być drugie pytanie, czyli jak wspominacie swoje koncerty na Hip Hop Kempie?
No naszych koncertów na Hip Hop Kempie tak naprawdę trochę było, bo pierwszy, który w ogóle zagraliśmy, to przy namiocie Diamante Wear w 2012 roku. No to było takie dość ciekawe, no tam nie wiem, jakaś grupka, nie wiem, z 200-300 osób się tam zebrała i zagraliśmy to tak w takiej plenerowej atmosferze, to było spoko. Potem kolejny to był.
Hangar. Graliśmy jako młode wilki Popkillera chyba, z tego co nie pamiętam. <laughs> No ale to wiadomo, rewelacja, no pełny hangar ludzi, wszyscy byli zajarani, jeszcze pijący kękę chyba wtedy gdzieś tam się przewijał. No ogólnie sztos. Ja jeszcze miałem okazję zagrać hymn na main stage'u, no co w ogóle było totalną masakrą. Jak wyszedłem z tyłu sceny i zobaczyłem tych wszystkich ludzi, no to prawie się przewróciłem. Miałem nogi z waty, ale wjechaliśmy tam z Monsonem na grubo, no i udało się. No, także to była rewelacja, naprawdę jedno z lepszych przeżyć hip-hopowych dla mnie.
Teraz
Jeszcze miałem jedną okazję, potem rok później grałem z Tombem, który był młodym wilkiem i graliśmy tam wspólny koncert. No w zasadzie te same odczucia co rok wcześniej, czyli też pełny hangar i rozpierdol.
Amazing. Like tomorrow on these yesterday cats. Learn to stay vested and strapped.
Yeah.
Stay awake and out of the federal state traps.
Yo, we back again.
Kinda like Bush and Blair. Some were scared, some would just wish they cared. Never too late to prepare.
Ulubione pozakoncertowe atrakcje Hip Hop Kempu, no to oczywiście wiadomo, jakie są. <laughs> Generalnie podróż do Kauflandu i zaopatrzenie się w odpowiednią ilość odpowiednich trunków. Ale co ciekawe, na przykład w tym roku na kempie dorwaliśmy gdzieś drugiego dnia chyba beerbonga, który nam towarzyszył przez cały kemp i to było bardzo ciekawe generalnie <laughs> przeżycie z tym beerbongiem, bo tam wino się ciekawie przez niego pije, piwko bardzo ciekawie wchodzi, no naprawdę klasa. Co tam jeszcze ciekawego się wydarzyło na tym kempie? Nie wiem, Bizancjum.
Na ostatnim kempie mnie z wami nie było, no ale z tego co ja pamiętam, no to dużo rumu. Praktycznie cały czas piliśmy ten rum, kurwa, już mam go dosyć do dzisiaj. Dużo zioła, langosze, wifomaczka tatarska, naleśniki z nutellą, no i w sumie to tyle, no.
No tak, jeszcze z fajnych atrakcji co? No tam jakieś tam deskorolkarze się czasami pojawiają, BMX-iarze. Dzieje się generalnie na kempie, można sobie jakoś tam czas zagospodarować innymi atrakcjami niż hip-hop.
Życie kolejne. Jak przeżyć te wszystkie dni na Hip Hop Kempie?
Jak przeżyć? No na pewno na maksa przejebane jest pojechać na kemp bez samochodu. To jest w ogóle opcja, której nie polecam. No bo te wyprawy jakieś w ogóle nie wyobrażam sobie na kacu, jakieś w ogóle noszenie skrzynek gdzieś z tego Kauflandu, jechanie autobusem, w którym jest 5000 osób. Na maksa nie, tylko samochodem. Także samochód, najważniejsza rzecz na kempie. Warto się zaopatrzyć w jakąś latarę, bo tam w nocy na polu można się zgubić. Trochę ciepłych ubrań się na pewno przyda, bo w nocy pizga na maksa, a w dzień jest kurewsko gorąco, także ubrania i takie ciepłe, i takie bardzo letnie. No i co, dużo generalnie determinacji trzeba i siły, żeby przeżyć to widowisko i dobrze się przedtem naładować magnezem i witaminą B6, bo może się okazać, <laughs> że jej zabraknie po 2 dniach.